Cześć. Pozdrawiam panią Bożenę, która mi przeszkadza w mojej działalności duchowej. Dzisiaj będzie o rodzajach zdrad. Słysząc o zdradzie małżeńskiej, kojarzy nam się tylko z jednym, ze zdradą fizyczną. Są jeszcze inne rodzaje zdrad. Żona może zdradzić męża z teściową. Co za obciach zostać zdradzony z teściową. W jaki sposób? Poprzez obgadywanie męża, czyli ta teściowa obgaduje męża ze swoją córką. To jest taki rodzaj zdrady właśnie. Ty jako mąż również możesz zdradzić swoją żonę. Na przykład z kolegami pijakami, poświęcając im więcej czasu niż swojej żonie. To tak, jakby mąż z kochanką był. No bo będąc z nią też zajmuje czas, który powinien poświęcić żonie, czyli tutaj mamy podobnie. Zgadnij, z kim może zdradzić ciebie żona. Nawet byś nie pomyślał. Z dziećmi może cię zdradzić. W jaki sposób? Na przykład podważając twój autorytet jako ojca męża. Wtedy jak ona rozmawia z, z dziećmi pod twoją nieobecność, podważając twój autorytet, który powinien nie być naruszony, który właśnie nie powinien być nienaruszony. A więc podsumujmy. Można zdradzić z teściową, z kolegami, pijakami oraz z dziećmi. Któż by to pomyślał, z tymi, którzy przebywają na co dzień w jednym domu. Można również z nimi zdradzić. Trzy rodzaje zdrad: z teściową, z kolegami, z dziećmi. To są takie trzy poboczne zdrady, oprócz tej znanej zdrady fizycznej, która jest powszechna w całej Polsce. Z Bogiem!